Sponsorem programu jest firma Husta. Partnerem programu jest właściciel Karo Academy ze Świdnicy. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj kolejny odcinek Cioną po temacie, a dzisiaj tematem będzie wielki polski klub, który często wielki jest tylko z nazwy, bo popełnia podstawowe grzechy. 7 grzechów głównych Lecha Poznań. Taki będzie tytuł dzisiejszego odcinka. Trzeba to uszczegółowić, trzeba pokazać kibicom, trzeba unaocznić, jakie są podstawowe grzechy tego polskiego klubu, że nie jest w stanie osiągać takich sukcesów, na jakich miarę jest skrojony, jakie by chcieli poznańscy kibice, bo nie mówcie mi, kochani, że ich sukcesy w ostatnich 5 latach, czyli jedno mistrzostwo w 2022 roku oraz zaledwie puchar w 2009 roku, czy też ćwierćfinał Ligi Konferencji, to jest wszystko, na co stać drużynę Lecha Poznań, która jest najsilniejsza absolutnie w bardzo ludnym województwie wielkopolskim, najsilniejsza w potężnej metropolii, jaką jest Poznań, która nie ma za bardzo konkurencji sportowej w całej Wielkopolsce, co jest pewnym ewenementem. No i absolutnie też rządzi w swoim mieście, bo Warta to jest jakiś tam dodatek, ja nie mówię, że nieważny, ale mimo wszystko niewiele znaczący dodatek przy okazji Lecha. Oto 7 grzechów głównych Lecha Poznań i ich właścicieli. Jedziemy. Grzech numer 1. Brak mentalności zwycięzców. Tak, tak, nie przesłyszeliście się. Bardzo często jest tak, że w lidze Lech teoretycznie zrobił najdroższe transfery, sprowadził najmocniejszych piłkarzy, góruje nad resztą stawki wieloma, wieloma rzeczami. Tak wydawałoby się też i w tym sezonie, gdzie będzie miał przewagę tego, że nie gra w europejskich pucharach, więc wszystko może skupić na lidze, gdzie ma teoretycznie znakomitych piłkarzy, także o międzynarodowym doświadczeniu, jak Ali Golizadeh, chociażby Irańczyk, jak Ishak, przecież znakomity internacjonał ze Szwecji, jak chociażby Salamon Bartosz, było, nie było, dobry teoretycznie obrońca i reprezentant Polski, jak Bartosz Mrozek, który jest jednym z najbardziej wyróżniających się bramkarzy i jedzie na kadry jako teoretycznie bramkarz numer 4, ale jednak według Michała Probierza w tej czwórce najlepszych bramkarzy w Polsce się znajduje, gdzie ma Afonso Sousa, teoretycznie świetnego technika w lidze, a tymczasem przegrywa z drużyną wyraźnie Śląska Wrocław, która jest skrecona za 5, nie za 5, 20 po 12, przegrywa w wyraźny sposób i jest po prostu beznadziejna, nie tylko w tym spotkaniu, a w wielu, wielu innych w tym sezonie. Brak mentalności zwycięzców, brak mentalności takiej drużyny, która jest w stanie niekorzystny na przykład przebieg meczu odwrócić na własną korzyść, ale to nie jest tylko kwestia tego sezonu, ale wielu poprzednich. Po drugie, Grzech numer 2, główny, brak regularnego wygrywania ligi i minimalizm władz. Tam się wszyscy klepią, tu jest fajnie, generalnie w Poznaniu jest taka cieplarniana atmosfera, wracamy do Rumaka, nie wracamy do Rumaka, generalnie Mariusz jest w porządku, damy mu szansę, Dżurdżewiczowi damy szansę, Iwan jest nasz, później go wyrzucamy. No i generalnie tak, no fajnie, gramy w Lidze Konferencji, super, po co nam Liga Europy, jest fajnie, sprzedajemy, it's fine, zupełnie tak jak w tym memie. Krótko mówiąc, brak regularnego wygrywania ligi i minimalizm władz klubowych. Grzech główny numer 3. Zbyt szybkie sprzedawanie gwiazd za granicę i nieuczenie się, że trzeba tych piłkarzy jednak trochę zatrzymać w klubie, na przykładzie Roberta Lewandowskiego. A ja jeszcze posłużę się przykładem meczu Fiorentina-Lech Poznań i totalny brak stabilizacji w Lechu, czyli ten właśnie osławiony ćwierćfinał Ligi Konferencji, do której w sezonie 2022-2023 doszedł Lech. I zobaczmy, kto grał w pierwszym składzie Lecha właśnie w tym pamiętnym meczu i w którym nie udało się, tylko po prostu osiągnięto zwycięstwo nad dużym włoskim klubem, czyli Fiorentiną na stadionie we Florencji. W bramce grał Bednarek, Rebocho, Milic, Dagerstål, Czerwiński, w drugiej linii Murawski, Kerström, Velde, Sousa, Skóraś i Sobiech w ataku. Na zmiany weszli Pereira, Ishak, Baluła, Marchwiński, Kwekwe, Szkili. Słuchajcie, 90% tych piłkarzy zaledwie po dwóch sezonach nie ma już w klubie. Nie ma oczywiście Johna van den Broma, wszyscy go odsądzili od czci wiary. Krótko mówiąc, posprzedawano wszystkich, łącznie ze Skórasiem, który ma teraz potężne problemy. Sprzedano ostatecznie, nie umiano zagospodarować Marchwińskiego, który został wypchnięty do Włoch. Wiadomo, że nie ma także Dagerstala, no za Bednarka jest Mrozek, więc tu można powiedzieć, że jest lepiej. Nie ma też Krzysztofa Velde, też go sprzedano, ale on potrafił przecież wziąć jako jeden z niewielu piłkarzy Lecha na przestrzeni ostatnich lat właśnie odpowiedzialność na siebie. Krótko mówiąc, jest to potężny, potężny grzech główny Lecha. Jakie są jeszcze grzechy Lecha? Grzech numer 4, brak stabilizacji trenerów. No to jest absolutny absurd, co wyprawiają władze Lecha. Nie tylko Lecha, tylko to jest w ogóle choroba polskiej piłki, ale rozmawiamy tutaj o Lechu. Słuchajcie, nie może tak być, że jeżeli sobie zobaczymy i nawet wpiszemy, jacy byli trenerzy Lecha Poznań. Słuchajcie, w ciągu ostatnich, zaraz sobie to wpiszemy i sprawdzimy, trenerzy Lecha Poznań, proszę bardzo, trenerzy Lecha Poznań, historia kadry trenerskiej. To zobaczmy na przestrzeni, słuchajcie, na przestrzeni raz, dwa, trzy, cztery, sześciu sezonów mamy 6 szkoleniowców. Jak wy chcecie w Poznaniu coś tam zbudować? Jak? 6 szkoleniowców na 6 sezonów w jednym z największych polskich klubów? To są absolutne jaja. Puknijcie się w łeb. No i proszę bardzo, jacy byli trenerzy? Żuraw, Nawałka, potem znowu Żuraw, potem Góra, tymczasowy Skorża, który był dłużej. No, Van den Brom rzeczywiście był, no ja wiem, tak troszkę rok i 4 miesiące raptem. Był John, znaczy po rumaku Frederiksen, który też jakimś tam wielkim na razie trenerem Lecha nie jest. Krótko mówiąc, trzeba powiedzieć jasno, brak stabilizacji trenerów i to, że bez przerwy są te zmiany, też nie wpływa dobrze na Lecha. Wreszcie ogromne niewypały transferowe. Ja tutaj tylko posłużę się Niki Bille Nielsen, fatalny napastnik, co on miał w głowie, Rudko, idiotyczny przecież sprowadzony bramkarz, który zawalił eliminację do europejskich pucharów. Z dawnych czasów Cueto mi przychodzi taki Peruwiańczyk do głowy. No tych wynalazków, Zapotoka Lecha Poznań można by wymieniać i wymieniać tam w Głosie Wielkopolskim znalazłem chyba z 20 czy 30 właśnie takich piłkarzy, którzy byli totalnymi niewypałami. Adrian Balua z najnowocześniejszych, z najnowszych, przepraszam, tutaj sprowadzonych piłkarzy. Teoretycznie jest przecież wspaniała akademia, jest scouting, jest tu, bla, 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 rozbudowane wszystko, a trafiają takie ogórki. Mało tego, piłkarze, których ja znam z bardzo dobrych występów międzynarodowych, jak Ali Golizadeh, który został sprowadzony teoretycznie za prawie 2 miliony euro i rekordową sumę transferową, także okazał się totalnym, myślę, że niewypałem. On zupełnie nie pokazuje tego potencjału w Lechu, jaki ten zawodnik ma. W związku z tym, no zobaczcie, to wymieniłem tak o, po prostu prawie 10 nazwisk, a spokojnie można wymienić 30-40. No i właśnie grzech numer 6, cieplarniane warunki, czyli każdy klepie każdego po plecach. Jest fajnie, Piotrek Rutkowski, nie poddam się, wychodzi na konferencję, Klimczak, tej chminy, że oni teraz, że oni postawią, że oni się już wyciągnęli wnioski, żadnych wniosków nie wyciągają. I tu można podsumować ten grzech główny wypowiedzią Bogusława Leśnodorskiego, że to są ci goście, którzy są w tym Poznaniu od wielu lat i żadnych wniosków nie wyciągają, robią wciąż te same błędy. I wreszcie grzech numer 7. Brak regularnej gry na wysokim poziomie. No nie może tak być w Europie oczywiście, brak awansu do Ligi Mistrzów, bo to tak też to trzeba powiedzieć. No nie może tak być, że po sezonie, w którym Lech Poznań awansuje do ćwierćfinału Ligi Konferencji i przegrywa ze Spartakiem Trnawa. Czym jest Spartak Trnawa? Z całym szacunkiem dla tego klubu. Jeśli Lech chce się zbudować na lata, jeśli Lech chce być poważną siłą w polskiej ekstraklasie, nie wygrywać ją raz na 5 lat, tylko być właśnie polską Benficą Lizbona, tak? Gdzie jest Legia jest Porto, załóżmy taka alegoria do Ligi Portugalskiej, a Lech jest Benficą Lizbona, to musi regularnie wygrywać ligę, znacznie bardziej regularnie niż dzieje się to w tej chwili. Krótko mówiąc, zebraliśmy 7 grzechów głównych Lecha Poznań. Subskrybujcie, lajkujcie kanał CionąPoOczach, bądźcie z nami. Pozdrawiam serdecznie i życzę kibicom w Poznaniu jednak mądrzejszych władz i odmiany, żeby tych 7 grzechów głównych nie popełniano. Salutare!